Cześć, witam was gałgany bardzo serdecznie, ja jestem Wagon, a to jest kolejny kurde film na moim kanale. Jakiś czas temu zaproponowałem wam zestawienie najlepszych modyfikacji do gier z serii Gothic, które charakteryzowały się nie tylko wysoką jakością, ale też pełnym polskim udźwiękowieniem. Dziś powracam do tematu, by zaprezentować wam drugie takie zestawienie. Modyfikacji do Gothica jest od groma, ale jak dobrze wiecie, nie każda ma polskie głosy. Więc jeżeli macie ochotę zagrać w coś fajnego, a do tego po polsku, to zapraszam na film. Ale zanim zaczniemy, reklama. Chcielibyście zagrać w Gothica na najwyższych detalach? Wasz komputer jakoś dziwnie działa i potrzebujecie zmian? Przychodzę wam na ratunek z reklamą sprzętu, na którym odpalicie nie tylko wspaniałego Goticzka, ale także wiele innych produkcji jak Cyberpunk czy ostatnio debiutujący Black Myth Wukong. Seria GeForce R T X cztery tysiące napędza najszybsze laptopy na świecie, dzięki czemu możecie cieszyć się najlepszym doświadczeniem płynącym z ekranu. Realistyczna i wciągająca grafika, oszałamiający ray tracing i ogromny skok wydajności, który zawdzięczamy technologii D L S S trzy, opartej na sztucznej inteligencji, to dopiero początek. Najnowsze laptopy z układami Nvidia zapewniają turbo doładowanie nie tylko w grach, ale i w nauce. Potężne możliwości w zakresie inżynierii, architektury, informatyki, analityki danych, ekonomii i innych. Dzięki rozwiązaniom GeForce R T X uczniowie i studenci mogą zacząć działać z dowolnego miejsca, szybciej kończyć zadania, uczyć się, tworzyć i grać, a to wszystko na jednym laptopie. Zaciekawieni? No to wio na stronę sklepu, żeby sobie popatrzeć. Proszę bardzo, jakie ładne. I jeden laptop, i drugi laptop, i trzeci, a jest ich o wiele więcej. Zastanawiacie się teraz pewnie, czy warto postawić akurat na ten sprzęt. Odpowiedź jest jasna. Jeżeli oczekujecie od laptopa tego, co najlepsze, to tak. To, jak potrafi zachowywać się światło w niektórych produkcjach, ale i generowanie dodatkowych klatek w czasie rzeczywistym potrafi odmienić spojrzenie na gry już na zawsze. Wszystkie te technologiczne bariery są bardzo wymagające, więc jeżeli zależy wam na najwyższej jakości, a równocześnie możecie sobie na to pozwolić, to zapraszam was do linków zamieszczonych w opisie, by zapoznać się z ofertą. No, to zaczynamy! Zestawienie rozpoczniemy od Gothic Orcades, zaledwie kilkugodzinnej modyfikacji z dwa tysiące dziewiątego roku autorstwa Dawida. Akcja moda rozgrywa się na niewielkiej wyspie, na którą wracając nasz bohater wraz z kolegami rozbijają swój statek o skały. Po dłuższej nieobecności ich obóz wymaga remontu, a wcześniej bezpieczna przystań zdaje się, że ma nowych lokatorów. W modyfikacji tej nie brakuje walki, skomplikowanych zadań i przygody, która rozłożona jest na trzy rozdziały. Za przełożenie na język polski odpowiada ekipa White and Red.
Czy jest jeszcze coś do zrobienia?
W rzeczy samej, dzisiejszej nocy, gdy Giran spał, wymknąłem się pokryjomu z obozu, by pozwiedzać wyspę. Było strasznie ciemno i gdy wyszedłem już kilka kroków poza obóz, zgubiłem się.
Polskie głosy usłyszymy nie tylko podczas zwykłych dialogów, ale także w tle. Na przykład podsłuchując, o czym nasi towarzysze sobie rozmawiają.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Skończ tę paplaninę, co?
Głosy są raczej wysokiej jakości i aktorzy spisali się w swoich rolach. Modzik jest fajny, krótki i potrafi zaskoczyć, a do tego siedzi na pierwszej części Gothica, co na moje oko wprowadza fajny klimat.
Hej, czy wy też to widzicie? Tam coś połyskuje.
To złoto!
Haha, nie inaczej, przyjacielu.
Drugi modzik na liście to niedawno ogrywany przeze mnie Lobos do Gothic dwa Noc Kruka autorstwa Lobosa. W modyfikacji tej wcielamy się w młodego farmera, który wraz z kolegami wyruszają do bujnej w roślinność doliny w poszukiwaniu złota. Niestety akcja pali na panewce, a my mamy do wyboru zapłacić grzywnę w wysokości stu sztuk złota lub odsiedzieć wyrok dwudziestu pięciu lat w królewskiej kopalni. Oczywiście wybieramy to drugie. Okej, może odbyło się to troszeczkę inaczej, ale finalnie i tak lądujemy pod ziemią z kilofem na plecach, gdzie czeka nas odsiadka. W kopalni staramy się przeżyć i jakoś współpracować z innymi więźniami, uchraniając się przed wszechobecnym niebezpieczeństwem. W końcu jednak udaje nam się wyrwać na zewnątrz, gdzie tak naprawdę rozpoczyna się cała przygoda. W modziku tym można znaleźć mnóstwo przedmiotów z gry Metin dwa. Polski dubbing jest uczciwej jakości.
Kapitan Galos rozkazał, żebyś zabrał mnie do szarej strefy.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Wolę nie pytać, po co chcesz tam iść.
Możemy jedynie przeczekać.
Dobra, zaprowadzę cię tam. Chodź za mną.
Postacie w większości są fajnie zagrane, a całość, pomimo że fabularnie nie jest w żadnej mierze związana z oryginalnym Gothiciem, pozwala momentami poczuć się jak w Jarkendarze, co uważam za plus. Na przejście moda trzeba poświęcić około czterdziestu godzin. Mamy tutaj troszeczkę grindu, taki tam dziwny wątek z jaszczurami, ale nie jest to nic, co przeszkadzałoby w rozgrywce.
Mój pan się mylił. Pojawiłeś się, śmiertelniku.
Złote Wrota. O tym dziadku już pewnie kiedyś słyszeliście. No ale powiedzcie mi, jak mógłbym nie umieścić tego moda na tej liście? Zwłaszcza że po ostatnim zestawieniu sami o to zabiegaliście. Złote Wrota to polska produkcja z dwa tysiące czternastego roku, która raz jeszcze pozwala nam wcielić się w bezimiennego bohatera. Raz jeszcze odwiedzić Jarkendar, by raz jeszcze stoczyć walkę ze złem. W modyfikacji tej jesteśmy świadkami wydarzeń mających miejsce po akcji z trzeciej części gry. Bezimienny, znudzony obecnym życiem, wraca na stare śmieci, gdzie okazuje się, że jest źle. Hordy Beliara napływają na wyspę, paladyni starają się utrzymać kontrolę, a i piraci z bezlitosnym Hannibalem na czele dolewają oliwy do ognia.
Nie mówię przecież niczego nowego.
Modzik ten był kiedyś uważany za szczyt tego, co można zrobić odnośnie fanowskiego dubbingu.
Przydałoby mi się lepsze wyposażenie.
Cóż, widzę, że posiadasz już pancerz i broń, więc mogę podarować ci trochę złota i dać kilka mikstur leczniczych. Z pewnością przyda ci się także mapa Jarkendaru.
Przyda się na pewno.
Dzisiaj lekko trąci myszką. Jednak w porównaniu do takich mrocznych tajemnic dalej jest przyjemny do słuchania. Myślę, że większym problemem są tutaj durnowato napisane niektóre dialogi, niż to, jak ktoś je przeczytał. Warto zagrać, zwłaszcza że produkcja ta została ostatnio nieco odświeżona z okazji zbliżającej się wielkimi krokami premiery drugiej części. Gladiator do Gothic dwa Noc Kruka to świeżutki projekt mający na celu wrzucić nas w wir walki na arenie, w stylu starej, dobrej gry Miecze i Sandały. By nie było zbyt banalnie, znajdziecie tutaj jakąś fabułę, kilka autorskich pomysłów i ciekawych mechanik urozmaicających rozgrywkę. Może nie jest to typowy mod fabularny do Gothica, o ile w ogóle można o czymś takim mówić, no ale spokojnie, misji związanych z areną, ale i takich okołoarenowych jest sporo. Eksploracja, różnorakie wyzwania, tego też nie zabraknie, a i dubbing stoi na przyzwoitym poziomie.
Moje najszczersze gratulacje! Mamy nowego mistrza areny!
Obok czego nie można przejść obojętnie. Gladiatora przejdziecie w jakieś piętnaście godzin, za jego stworzenie odpowiada Ortega X wraz z kolegą Damianut. Rozgrywka momentami jest nieco nierówna, ale widać, że panowie wsadzili w to serducho, więc myślę, że warto dać szansę. Ucieczka to dość rozbudowany jednoosobowy projekt z naszego podwórka, autorstwa kolegi The Ketrab. Wcielamy się tutaj w postać Willa, zwykłego kopacza, który wraz z innymi nieszczęśnikami ciężko pracuje, wykopując magiczną rudę w jednej z kopalń górniczej doliny. Orkowie przejęli kontrolę nad terenami kolonii karnej. Kapitan Garond nie żyje, a na zlecenie Lorda Hagena cały obszar został odcięty od reszty wyspy. Sytuacja jest nieciekawa, jednak jak widać jacyś ludzie tutaj jeszcze zostali, więc jest jeszcze nadzieja. Pięć rozdziałów podzielonych na plus minus czterdzieści godzin gry. Ciekawa przygoda od zera do bohatera, podczas której wyrwiemy się z niewoli paladynów. Staniemy na nogi, dołączając do jednego z powstałych w kolonii ugrupowań. Wykonamy wiele angażujących zadań i postaramy się cały ten pierdzielnik ogarnąć. Dubbing jest bardzo nierówny, ale daje radę. Słuchając tego wszystkiego w całości uważam, że wyszło dobrze.
Potrafiłbyś połączyć te trzy kawałki?
Już ci mówiłem, że zajmuję się głównie żelastwem. Biżuteria to nie moja działka.
Rozgrywka zmusza nas tutaj trochę do biegania po tych samych lokacjach, a poziom trudności potrafi dać w kość. Tak czy siak jest to jeden z tych modów, który koniecznie trzeba ograć.
Zbliżając się już powoli do końca, opowiem wam o modyfikacji Kyrus do Gothic dwa Noc Kruka. To przygoda na jeden wieczór, w której wcielając się w syna Kowala, stawiamy czoła faktowi, iż w naszym mieście nie żyje się zbyt dobrze. Rządzi tu pewien tyran psychopata, którego jak najszybciej trzeba się pozbyć. Nasza matka umiera w dziwnych okolicznościach, a miejscowa ludność oddolnie się organizuje i my musimy się w tym wszystkim odnaleźć. Oraz, jak to zwykle bywa, rozwiązać wielką tajemnicę. Kyrus to przyjemny projekt, który nie raczy nas jednak fajerwerkami pokroju niesamowitych mechanik, ambitnych zadań i dialogów. Jednak jest to na tyle kompletna i fajna opowieść, że warto poświęcić wieczór na jej poznanie. Dialogi zostały dobrze nagrane, chociaż momentami są za ciche i nierówne.
Właśnie w tej chwili, mój synu.
Sam tak mówiłem.
W końcu przestałeś być uczniem kowala.
A, to tylko gadanie.
Myślą, że będzie z ciebie przyzwoity kowal.
To żadna tajemnica.
Bardzo dziękuję.
Są też przypadki, że wcale się nie odpalają i albo ktoś te rozmowy dopisał już po nagraniu dubbingu, albo jakoś to źle zostało zaimplementowane, nie wiem. Myślę, że w przypadku całej zabawy nie ma to większego znaczenia. Mamy tutaj do czynienia z jednym z tych dzieł, które przechodzimy i zapominamy. Niemniej doświadczenie płynące podczas rozgrywki potrafi być satysfakcjonujące. Więc jeżeli szukacie czegoś na jeden wieczór, brać i grać. No i na koniec został nam modzik tak zwana popierdółka. Gothic dwa Pirate Stories. To jedna z najstarszych modyfikacji z tego zestawienia, która po raz pierwszy ukazała się w dwa tysiące szóstym roku, by w dwa tysiące dziesiątym za sprawą ekipy Soulfire wrócić z pełnym polskim udźwiękowieniem. Od razu przyznam, że obecność Pirate Stories na tej liście to moja fanaberia. Wiem, że modzik ten nie jest ani jakiś piękny, ani wybitny fabularnie, to jednak ja bawiłem się przy nim całkiem dobrze i uważam, że tyle wystarczy, by móc wam go polecić. Wchodzimy tutaj w buty pirata, łudząco podobnego do znanego nam wszystkim protagonisty i chociaż raczej nie mamy tutaj do czynienia z bezimiennym, to jakoś tak miło na sercu, gdy się na to patrzy. Wraz z innymi piratami odkrywamy, że na naszą wyspę kryjówkę przypłynęli strażnicy. Dodatkowo na horyzoncie pojawił się jakiś cudak w niebieskiej szacie i co to ma kurna być? Koniecznie trzeba się tym zająć. Przez większą część moda biegamy, eksplorujemy i staramy się wybadać, co to wokół nas się dzieje. Aż w pewnym momencie akcja przyspiesza i tak do samego końca. W Pirate Stories odwiedzamy wyspę znaną nam między innymi z wcześniej wspomnianego już przeze mnie moda Orcades. Jest to jednak teren nieco przebudowany na potrzeby opowieści, więc niewprawione oko może tego nie zauważyć. Ogólnie ma tutaj miejsce duży recykling. Pancerze, bronie, elementy otoczenia zostały bezpośrednio zaczerpnięte z oryginalnej gry. Ale szczerze, to nic nie szkodzi, a nawet wpasowuje się w klimat. Dzięki temu mamy takie poczucie, że gdzieś tam niedaleko nas jest wyspa Khorinis, o, a to jest miłe uczucie. Polski dubbing jest i na tym moglibyśmy poprzestać, chociaż uważam, że niektóre postacie zasługują na pochwałę. Bo może i bez sprzętu i umiejętności panowie wcielili się w rolę idealnie.
Kim ty do diabła jesteś?
Rozbiłem się tutaj.
Tak? Ostatnio nie było żadnej burzy.
Hmm, jestem tu już kilka tygodni.
Jakoś się nie widzieliśmy.
Bill przyniósł mnie z brzegu i opatrzył moje rany.
Szacun. No i ode mnie to już tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał, że z jakiegoś moda z tego zestawienia faktycznie skorzystacie. W razie co, linki potrzebne do pobrania tego wszystkiego macie podane w opisie. Jeżeli uważacie, że powinienem porozmawiać tutaj o jakimś innym, waszym ulubionym modzie, dajcie mi o tym znać w komentarzach. Pamiętajmy też proszę, że wszystkie te modyfikacje to fanowska robota, nikt na tym nie zarabiał, że tworzył te modyfikacje. Ktoś poświęcił swój czas po to, żebyśmy my mogli pograć. Doceńmy, bo to na pewno nie jest takie proste stworzyć fabularną modyfikację do Gothica. Bardzo Wam dziękuję za Waszą uwagę, za obejrzenie reklamy, no i łapeczka w górę, coś tam możecie napisać na dole ciekawego, chętnie przeczytam. Tyle ode mnie, bajo, jajo!